Zalew Sulejowski, potocznie nazywany Zalewajką, to akwen, na którym spędzamy większość naszego żeglarskiego życia. Położony jest około sześćdziesiąt kilometrów na południe od Łodzi. Jego długość to siedemnaście kilometrów, szerokość około dwa i pół, a średnia głębokość trzy i pół metra. Otoczony pięknymi sosnowymi lasami, piaszczystymi brzegami, przyciąga miłośników żeglarstwa i sportów wodnych z całej Polski. W niektórych miejscach piaszczyste wydmy, porośnięte karłowatą sosną, tworzą prawie nadmorski krajobraz, co czyni akwen jednym z najładniejszych sztucznych zbiorników w Polsce.
No i jest nowy rok, kochani. Witamy z nad Zalewu Sulejowskiego. Jesteśmy w naszym porcie w Barkowicach Mokrych. Odysik za mną. Więc w pierwszym dniu chciałbym złożyć wszystkim tego szczęśliwego nowego roku, żeby było wiele lepsze od tego, który był. Żebyśmy zrealizowali wszystkie swoje plany żeglarskie, no i pozostałe oczywiście. No i dużo, dużo zdrówka dla wszystkich. Idę na górę teraz, zobaczyć, jak tam nasz Odysik się prezentuje. No więc jesteśmy, kochani, już na Odysiku. Otworzymy, przewietrzymy, zobaczymy, co tam się dzieje. A potem pójdziemy na mały spacerek i zrobimy drona. To będzie taki specjalny odcineczek noworoczny z pokazaniem rozlewisk, początku, bo nigdy tam nie pokazywałem. No i oczywiście tej części wodę już troszkę dopuszczają podobno, także widoki są dobre na sezon. Zapomniałem. No, który kluczyk.
W środku suchuteńko, ładnie. Zapaszek dobry, nie czuć żadnym, żadną stęchlizną. Także wszystko jest ok. Więc może korzystając z okazji, że ten odcinek będę robił, postaram się jeszcze dzisiaj go wrzucić na kanał. Morska część będzie może troszkę końcówka opóźniona, dlatego że no dwudziestego trzeciego stycznia idę na drugie bioderko na operację. Także no będę wyłączony znowu z obiegu przez jakieś no półtora miesiąca na pewno, takiego, żeby się ruszać jakoś porządniej. No więc no cóż, no mogę przeprosić tylko, że nie dokończę, ale niestety no tak, tak terminy szpitalne, całe szczęście, że udało się szybko. Po drugie niestety, ale dokucza. No i, i pan doktor powiedział, żeby zdecydować i robić jak najszybciej. Także kochani, miejmy nadzieję, że na sezon, koniec marca, jakoś zdążę już się doprowadzić do takiego stanu, że będę mógł tutaj działać. No bo żeby zwrócić, to muszę jeszcze zrobić tą oś, która tam jest. Właśnie dzisiaj mierzyłem. Na takie szybką naprawę. Chcę zastosować jakiś ceownik yy, grubszy, prawdopodobnie jakiś kuty taki, no metr pięćdziesiąt długości będę potrzebował i na sześć szerokości. No zobaczymy. To co? Na razie dziękuję bardzo i jeszcze raz życzę wszystkim dużo szczęścia, zdrowia, realizacji wszystkich, wszystkich marzeń w nowym roku. Możemy pójść sobie tam. No i przyszła pora na spacerek.
Jest normalny stan wody, to w tym miejscu się nie przejdzie, bo jest właśnie woda. Teraz proszę. Tak wygląda te łachy, pomimo że już się zwiększa stan wody. No i jak widać, mało brakuje nam, żebyśmy byli na środku zalewu. Elżbieta podąża za mną po tych płyciznach. No kiepsko będzie z drona w tą stronę, bo jest pod słońce. Trochę wiaterek dzisiaj też.